Siemasz, <clears throat> szczęść Boże, mafie służby loże. Ratuj Polskę, Panie Boże. <coughs> O, sorry, ojej, znowu, znowu sobie kichnąłem, sorry. Ojej, zimno ostatnio. Mocno ten luty daje, jak to się mówi, w, w dupala. Więc tak, sporo będzie zależeć od waszych udostępnień, tak? Czyli jeżeli wejdziecie na nasze fora i wy, czyli internauci, zaczniecie mocniej, że tak powiem, klikać w nasze linki i udostępniać nasze, nasze takie przemyślenia bardziej, bo na razie to są, pewne rzeczy są prawdziwe, a inne to są spekulacje, ale to od was zależy, czyli jeżeli wy, czyli wy, czyli internauci zaczniecie lepiej klikać, mocniej klikać i udostępniać w sieci, czyli po prostu użyjecie wa- waszej klawiatury do tego, klawiatury, czyli waszych telefonów komórkowych i waszych komputerów, żeby te nasze filmy lepiej chodziły w sieci, były po prostu więcej klikania, no to będziemy mocniej analizować te, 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 te informacje. Oczywiście jeszcze raz wam mówię, że ja używam takiego synonimu teoria spisku, ale nie miejcie złudzeń, no to, to, to po prostu ja to używam te słowa teoria spisku, ale to tylko dlatego, żeby, żeby po prostu to no, no łatwiej zamknąć, że tak powiem, w polskim słownictwie te zjawiska, które są, nie? Chodzi o tego Epsteina i o pedofilę. I teraz tak. Oczywiście macie Ewa, Ewa Pawela dobrze zaczyna tam rozkręcać to, nie? Co ma wspólnego afera Epsteina z adrenochrome, czyli z narkotykami dla, jak to się mówi, ek- ekskluzywnych elit, nie? Bo wiadomo, że ten świat jest podzielony na takich robotników, niewolników i bezrobotnych, na korporacje i banki, i na rządy, i na agendy różnego rodzaju. No i wiemy, że dopóki masoneria działa legalnie, no to tak naprawdę nic się nie wyjaśni, bo czy dopóki Tuska nie obalimy, nie wrzucimy tych gnojów do więzień, dopóki, nie wiem, L G B T nie będzie prawnie zakazane, no to nic się nie zmieni w kraju, a wiemy, że pisiory, czyli politycy PiSu, no to, to też są takie żydowskie kanalie, co bredzą, bredzą o Rosji, że Rosja, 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 przecież Nawrocki też tam cały czas pierdoli o dezinformacji, pierdoli o jakimś kurwa rosyjskich kurwa hakerach, ale nie potrafi wyjaśnić, dlaczego na przykład nie, nie potrafi uniewinnić niewinnego człowieka, który w Rzeszowie siedzi dwadzieścia lat. Mamy drugiego Tomasza Komendę i nie potrafi się tym zainteresować, tak? Że mamy, mamy już w więzieniu w Rzeszowie jest drugi Tomasz Komenda, czyli człowiek, który dwadzieścia lat w polskim więzieniu siedzi, bo niemiecki prokurator jest skorumpowany. No to tym kancelaria prezydenta nie chce się zająć, ale będą pierdolić.
Prezydenci, kurwa, rezydenci, że, że kurwa rosyjska dezinformacja. No ale to, że nowe loże masońskie są ciągle otwierane, nie, to tym się prezydent, kurwa, i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i polska policja to się tym oczywiście zainteresować nie potrafią, nie? Korupcją po prostu w systemie waszym politycznym. No i teraz tak, no i ta nowa teoria, znaczy nowa, to stara teoria, bo ona już tam krąży od dwa tysiące siódmego, powiązana jest z tym adrenochromem. No, czy jest tak, że istnieją narkotyki związane z ludzką krwią, nie? Więc Ewa Pawela też wraca do tego. No i kilku teoretyków spiskowych z, ze Stanów Zjednoczonych się tam odpali, odpaliło, no i tam w Ameryce Amerykanie mocniej analizują te tak zwane teorie spisku mocniej, szybciej i intensywniej i jeszcze łożą pieniądze na te portale, które się tym zajmują, dlatego że Amerykanów jest po pierwsze więcej, no i u nich internet jest dłużej, że tak powiem. Nam tam po prostu internet w Stanach Zjednoczonych, czy w ogóle w Ameryce, no działa trochę inaczej niż tutaj w Europie, jak to się mówi, w Tuskolandii, nie? No to, to tyle to wiecie, tyle to ja wam nie muszę tłumaczyć. No ale pojawiło się, tak, pojawiło się tam właśnie wczoraj czy przedwczoraj, jak już ludzie analizują te pliki Epsteina, no to wróciła rozmowa, czy istnieje ten adrenochome, tak, czy istnieje narkotyk na bazie ludzkiej krwi. I teraz tak, dzisiaj jeden z amerykańskich teoretyków spiskowych właśnie opublikował taki co tam wpis gdzieś na Facebooku czy na YouTube, że nagle zaczęły te co po niektóre elity mówić, że mają nowego lek na raka, tak? Czyli że gdzieś jakaś korporacja medyczna będzie lek na raka wypuszczać. No i wiemy, że sam Wład- Władek Czekista też mówi, że no, że ma jakąś tam szczepionkę na raka yy, dla Rosjan, nie? Czyli, i on powiedział to, skwitował tak, że wypuścili właśnie nową, znaczy wypuścili, ogłaszają w tych swoich pseudonaukowych, jak to się mówi, gazetkach, no, że mają lek na raka, na jakiegoś tam raka, czyli na nowotwory. I faktycznie być może tego, ten dodatkowy lek wypuszczą na, dla tych, <laughs> na onkologię, dla tych, którzy mają nowotwór, nowotwory, no tylko po to, żeby te, <clears throat> żeby odwrócić jakby uwagę opinii publicznej od właśnie tych plików Epsteina, czyli plik, czyli Epstein, nie? Sataniści. Satani, no żeby, żeby, żeby się opinia publiczna satanizmem po prostu nie zainteresowała, czyli co ma żydowski Mossad, Mossad wspólnego z realnym satanizmem, czyli z kultem Baala, czyli satanizm. No i dlaczego jest tak, a nie jest rak? No bo, no bo to jest satanizm, tak? Czyli że masoneria Najwyższe kręgi masonów to są sataniści, czyli ludzie, którzy naprawdę kultowywują czarną magię i satanizm ten Crowl, Crowleyowski, nie? Ten najbardziej znany satanizm to jest satanizm ten nie lawejowski, bo lawejowski jest dla, dla bydła, dla muzykantów, dla tępych idiotów, tylko Crowleyowski, czyli Crowley i magia seksualna, czyli już stricte satanizm, czyli czym tego właśnie o to chodzi, że ten z teoretyków spiskowych powiedział tak, że elity teraz, czyli multimiliarderzy, żeby ludzie nie interesowali się Epsteinem i Mossadem, czyli dlaczego Żydzi to sataniści i dlaczego sataniści to Żydzi, nie? Dlaczego elity Mossadu <clears throat> są uwikłane w satanizm, nie? Oczywiście na wschodzie, tam na południu, koło, koło muzułmanów to się mówi, że jest kult Baala, bo on jest, faktycznie jest kult Baala, ale tutaj w Europie katolickiej my używamy słowa satanizm, czyli kult Lucyfera, nie? Czyli o satanistach. I właśnie jeden z tych teoretyków spiskowych zauważył właśnie tak, takie zjawisko, że w momencie, kiedy był ten przeciek od Epsteina, no to odpalili się właściwie wszyscy teoretycy spiskowi na całym świecie. No i wiadomo, że te pliki to sobie każdy możecie, każdy wy też sobie możecie te pliki przeglądać, nie? Ja oczywiście tych plików nie będę przeglądał, bo tak jak mówię, <clears throat> mnie bardziej interesuje socjotechnika niż satanizm. Nie będę wracał do satanizmu, jeżeli nie, nie będzie po prostu kodeks karny w Polsce zmieniony, czyli na przykład dopóki nie będzie inżynierii społecznej, czyli socjotechniki, dopóki socjotechniki nie będzie w kodeksie karnym, to ja to z własnego doświadczenia wiem jako katolik, no, że nie muszę się na razie interesować aż tak bardzo satanizmem, czyli tym, że, że jest kult szatana wśród elit, nie? Czyli że tak zwane elity, Epsteinowe dziwki, nie? Kultowywują kult szata, no, satanizm, jak to się mówi, na maksymalną potęgę. No i co jest w tym satanizmie? No, no właśnie zabijanie dzieci, gwałcenie dzieci i składanie normalnie ofiar z ludzi. No i oczywiście wiadomo, że takie, jakaś sekta satanistyczna, która ma załóżmy, nie wiem, w kręgu załóżmy stu członków, no to jak sobie pójdą na tą czarną mszę i zgwałcą z pięcioro dzieci, naćpają kokainą czy narkotykami, no to wam nie pokażą na YouTube czy na Facebook tego, że przy okazji biorą jakiegoś noworodka albo jakieś inne dziecko, niemowlę, starsze czy większe i zabijają, czyli oddają kult szatana, czyli że jak za, jak za starożytności, czyli kult Baala, czyli kult szatana, czyli składanie normalnie ofiar z ludzi, jak w tych firmach amerykańskich, jak to się mówi, stricte, ale oni tak właśnie robią, no zbierają się tam w piętnaście czy dwadzieścia czy sto satanistów przechodzą inicjację normalnie, czyli czarny chrzest. No i raz na jakiś czas zbierają te dzieci, czyli składają, jak to się mówi, dzieci w ofierze szatanowi, a później zabijają po prostu te dzieci. No zabijają, piją krew, kanibalizm, gwałty, no a później właśnie utylizują zwłoki takich dzieci. Um, tak, żeby nie było świadków zdarzeń, jak to się mówi. No to to jest, tak to było, nie? Tylko że tak jak mówię, no um, nawet jeżeli, tak jak mówię, jakiś prokurator, czy jakiś poli- nawet jeśli jakiś oficer policji, czy jakiś prokurator ma takie dowody, no to nie może z tym przejść dalej, no bo za dużo jest tego za, bo mu prokuratorzy, no bo nie wiadomo tak naprawdę na dzień dzisiejszy, gdzie jest najwięcej satanistów. Czy sataniści się kręcą wokół banków, czy wokół polityków, czy wokół mediów. No afera Epsteina tylko tyle tak naprawdę nam pokazuje, czyli że, że Mossad, czyli żydowski Mossad ma wiele wspólnego ze satanizmem, tak? Czyli gdzieś tam są ludzie ze służb, czyli tak zwane służby mossadowskie, Mossad, które chronią z premedytacją za pieniądze, że tak powiem, satanizm, czyli satanistów, czyli tych ludzi, którzy kultowywują kult szatana. Oczywiście o tych satanistach tam pewien holenderski bankier jeszcze zrobił bardzo dobry film i ten film właśnie dobrze się w sieci sprzedaje, że tak powiem. I faktycznie ma wiele, wielomilionowe zasięgi w internecie. No jeden holenderski bankier, czyli pracownik banku, zapisał się do satanistów, no ale to był, nie wierzył ani, ani w szatana, ani w Boga, tylko zapisał się do satanistów, bo myślał, że dzięki temu lepiej sobie zarobi na walutach. Czyli myślał, że pojechał na imprezę dla, dla elit, dla bankierów, a okazało się, że pojechał na, na czarną mszę i zobaczył normalnie prostytutki, czyli satanistki, które no dupcą się po prostu za pieniądze z satanistami, a później msza i zobaczył czarna msza, czyli, czyli satanizm, nie? I zobaczył właśnie takie coś jak molestowanie dzieci, czyli pedofilię satanistyczną, czyli satanizm już taki najwyższego kręgu. Oczywiście satanizm to też jest masoneria, to jest czarna magia, to są przechrzty, więc teraz nie, nie chcę się mówić, tak jak mówię, o samych sektach, bo były, są i będą. Tylko mi chodzi o pewien przeciek, czyli pewną socjologię zachowania w, w inżynierii społecznej. No i oprócz tego, co wam mówi Ewa Pawela, czyli Centrum Edukacji Powiśle, no to właśnie pojawiło się też inna rzecz, czyli zaraz obok, właśnie tak jakby tego samego dnia, Bo no, ci ludzie analizują te pliki Epsteina i oczywiście mówię, ja jako Nikodem nie będę tego robił, bo ja już to robiłem w przeszłości w innych sprawach i no, po prostu nie, nie miałem z tego pieniędzy, no tylko mi no nie zarobiłem ani złotówki na tym, że tak powiem, więc jeżeli was to nie interesuje, jeżeli wy, czyli internauci, nie będziecie nam pomagać w zasięgach, nie będziecie udostępniać naszych filmów, to ja jako Nikodem tym bardziej nie będę jakby pewnych wątków poruszał, oprócz tego, co macie, tak, że macie demonologię, macie egzorcystów i macie Jezusa, idźcie się nawracać, nawracajcie się, módlcie się, to jak Bóg zechce, to wam da więcej łaski, a jak nie, to nie, nie? To już, to już jest, to, to są akurat, to jest właśnie ten rodzaj spraw, na które ja jako Nikodem nie mam wpływu i mieć nie będę. Przynajmniej nie dziś, nie jutro i, no i raczej nigdy, nie? No zobaczymy, co tam Duch Święty wymyśli. I teraz tak, ale mi chodzi o inżynierię społeczną, czyli że, tak jak mówię, czyli że jeden z tych teoretyków spiskowych, czyli teoria spisku, tak właśnie sobie powiedział, że w momencie, kiedy wypłynęły pliki Epsteina do globalnej sieci, a tam jeszcze parę innych rzeczy z tym związanych, no to może to być tak zwana sprawa rozwojowa, nie? I tego zaczęli się właśnie bać inni masoni, czy sataniści i masoni zaczęli się bać właśnie tego, że no plik Epsteina, przecieki plik, pliki Epsteina sprawiły, że faktycznie gigantyczna ilość opinii ludzi zaczęła się właśnie interesować satanizmem. No i to teraz, to jest teraz, nie? Czy to było teraz na dniach się to dzieje. Takie głębokie zjawisko inżynierii społecznej właśnie, tak, że z jednej strony sataniści gwałcą dzieci, a z drugiej strony odjebana na rozum polska policja pierdoli, że nie wie, co to za aborcja, nie? Czyli, że tak jak mówię, czyli, czyli że no lewactwo, lewactwo, czyli lewicowe media, które de facto są powiązane z lewicą, a lewica to wiadomo P O, czyli platfusy pierdolone, tak bredzą, no, że my się zainteresujemy tym czy tamtym, no, gdzie tam platfusy to jest samo, to jest kretynizm, debilizm, ale mm, o to chodzi, nie, że, że pojawiły się z powrotem te jakby te, te, te stare demony wyszły na wierzch tutaj teraz w dwa tysiące dwudziestym szóstym, no i ludzie raz jeszcze to analizują, nie? No to, to było tak czy nie było? No to jest ten adrenochrom czy nie? Więc może polska policja by coś nam powiedziała, bo co chwileczkę łapią na przykład gangusów, którzy robią amfetaminę i kokainę, czy tam jak już zapali jakichś kokainistów, czyli bogatych ćpunów, czyli nie takich biednych ćpunów, co umierają na ulicy z głodu, których trzeba leczyć w Monarze, tylko bogatych ćpunów, takie ćpunki z wyższej półki, które na przykład takie ćpuny, co mają załóżmy dwadzieścia milionów na koncie, Bo kurwa bankier dał komuś, nie wiem, na kreskę załóżmy jakiś kredyt na pół miliona, no i teraz tam ćpają narkotyki, prawda? Przećpawają te pieniądze. Skąd oni mają pieniądze na, na te narkotyki? No kurwa, od bankierów, czyli że bankierzy lubią ćpać kokainę, nie? Ilu bankierów w Polsce jest uzależnionych od twardych narkotyków, nie? Takich oczywiście informacji nie ma, bo <clears throat> no bo ja wiem, jak działa ta polska medycyna, czyli nawet jeżeli jakiś satanista, załóżmy, ćpa kokainę, ale już jest gdzieś tam na granicy śmierci, no to się go leczy, nie? Czyli wtedy już się nie pytają policjanci o kryminologię czy o socjologię, bo jakiś ćpunek satanista się zaćpał kokainą i teraz trzeba go leczyć. To medycyna, medycyna, nie? No i teraz tak, yy, o to mi tylko chodzi, że fakt, czy faktycznie jest taka zbieżność i czy wy ją widzicie, czy to jest teoria spisku, nie? Czyli że z jednej strony faktycznie jakieś korporacje farmaceutyczne na zlecenie masonerii lub polityków związanych z masonerią udostępniły informacje do opinii publicznej. Mamy lek, nowy lek na raka. <laughs> I oczywiście zaczynają reklamować tam jakiś nowy lek na raka mamy, reklamujmy mocno w sieci, tak właśnie, ale to jest tylko po to, żeby właśnie opinia publiczna nie, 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 nie jakby nie rozpracowywywała plików Epsteina, czyli masona, czyli satanizm mosadowski. No oczywiście wiemy, że to był Mossad, tak? Wiemy, że, że Epstein jest, był y, mocno związany z Mossadem, czyli Mossad, żydowski Mossad. A oczywiście lewacka kurwa Tusk pierdoli, że to był rosyjski wywiad. To jest oczywiście gówno prawda, nie? Bo tak jak mówię, masoneria to jest organizacja międzynarodowa, czyli masoni na wyższych kręgach nie patrzą, czy ktoś jest Żydem, czy Amerykaninem, czy, czy ja nie wiem, czy jakimś tam kurwa oligarchą z Kijowa. Tylko oni to są ci multimiliarderzy, to są, to mówię, to jest taki rodzaj socjopatów, którzy oni mają ogromne ilości pieniędzy. Oni się bawią pieniędzmi. Oni mają ten rodzaj okultyzmu, tak jest, że sam szatan wspiera tych okultystów tym, że oni właśnie mają ogromną ilość pieniędzy. Nie milion złotych, czy dwa miliony złotych, tylko po prostu akurat ich firmy, ich korporacje mają ogromną ilość pieniędzy, bo faktycznie tam się kręci diabeł, czyli Lucyfer, ze swoją mocą okultyzmem.
A okultyzm to już jest wyższa kręga, to już jest satanizm. Właściwie czarna magia i satanizm to jest właściwie okultyzm, to jest właściwie jedno i to samo. Czyli jeżeli ktoś realnie sprzedaje swoją duszę diabłu, czyli przechodzi ten czarny chrzest i przechodzi, wstępuje mocno w satanizm, ale naprawdę mocno, czyli całą sobą i sprzedaje swoją duszę szatanowi, czyli cyrograf z diabłem, to faktycznie tak robi diabeł. Ma taki Jezus mu na to pozwala. Nie wiem dlaczego Chrystus. Nie wiem dlaczego Pan Jezus Chrystus y, pozwala jakby Lucyferowi udzielać jakby mocy demonicznej, czyli okultystycznej niektórym okultystom czy czarownicom. Z jakichś przyczyn na to zezwala. Ja nie wiem w jakich. Bo tak jak mówię, bo Chrystus mówi, że są pewne tajemnice związane z piekłem, z niebem, z ziemią, z okultyzmem, o których my tu katolicy mamy nie wiedzieć. To się wyjaśni dopiero na końcu świata. Czyli dlaczego Chrystus zezwala satanizmo, satanistom na tak wiele, nie? Że oni mają korporacje, które mają miliardy, nie miliony złotych, tylko miliardy, mają ogromną ilość pieniędzy, czyli nieskończony budżet, czyli tak zwany budżet bez limitu. No bo człowiek nawet jakby miał te dwa miliardy złotych na koncie, to nie jest w stanie ich po prostu... Jak ktoś ma nie, tak zwany dostęp do pieniędzy, takich ogromnych pieniędzy, nie dwa miliony złotych czy dziesięć milionów złotych, tylko załóżmy dwa miliardy dolarów. Jeżeli ktoś dysponuje takim budżetem, budżetem, no naprawdę czuje się Bogiem, tak, że jest Bogiem, że jest satanistą, że sa- szatan dał mu moc boską, bo on ma nieograniczoną ilość pieniędzy, czyli pycha na maksa i faktycznie tacy ludzie nie muszą już pracować, tylko zajmują się właśnie innymi rzeczami, czyli imprezy, sodomia, pornografia, narkotyki i satanizm. Czyli zajmują się de facto okultyzmem. Już nie muszą pracować sataniści. I faktycznie tak jest. Czyli w elitarnych grupach satanistycznych, czyli satanizm, a Mossad, a masoneria, część tych ludzi nie pracuje po prostu. No nie pracują fizycznie, no nie muszą, nie wiem, zapierdalać w polu, załóżmy sześćdziesiąt godzin w pocie ciała, żeby kurwa kilka kartofli wyhodować, czy kilka buraków, bo mają załóżmy dwa miliardy na koncie i kurwa dziesięć instytucji pseudorządowych pod sobą i są bezkarni. Bo policja to, bo tak zwane organy ścigania to, to debile z niedojebaniem mózgowym. Czyli tak zwana policja nie działa. Czyli to, co o, o, to jest główny Z mojego katolickiego punktu widzenia, czyli katolicy, z katolicyzmu, z mojej wiary katolickiej, ja potwierdzam to, co powiedział ten holenderski bankier piętnaście lat temu. Czyli, że ci okultyści, którzy kreują takie właśnie satanizmy, jak robił Epstein, to to nie jest jedno czy dwuosobowa ekipa, że, że dwóch satanistów się naćpało kokainą, tylko że to jest siatka, czyli tam załóżmy kręci się sto osób. Pięciu miliarderów i stu milionerów załóżmy. Wokół się kręci, wokół jednej załóżmy loży masońskiej, czy wokół Mossadu. O to chodzi, nie? Czyli mamy do czynienia nie z jednym satanistą, że jeden satanista stracił rozum i zaczął gwałcić i zjadać dzieci, tylko miał do dyspozycji załóżmy cały Mossad, wszystkie służby żydowskie i nieograniczony budżet, czyli no srał pieniędzmi. On po prostu zanim zaczął gwałcić te dzieci, czy mordować te dzieci, to wcześniej miał normalnie po prostu pieniądze na koncie. A przypominam, że jeśli chodzi o wojnę i o sprawę tak zwanych budżetów, to to też jest właśnie tajemnicą Poliszynela jest to, dlaczego na przykład jest tak, że w Polsce to tak się objawiło, że jak się kończyła druga wojna światowa, druga wojna światowa i komuniści tak jakby przejęli Polskę, to polskie złoto w Anglii znikło. Tylko z tego, co mi jest wiadomo, z tego, co ja, historycy, że tak powiem, pokazują, że naziści podpalili całą Europę, ale polskiego złota nie ukradli, bo Brytyjczycy zdążyli to polskie złoto wywieźć z Polski, a tam było parę ton złota. No i dlaczego to polskie złoto od Anglików do dziś nie wróciło jakby do Polski? Gdzie jest kurwa Morawiecki, tak? Skurwysyny Żydzi. Więc tak jak mówię, yy, mogę tylko wam tylko powiedzieć, że właśnie po tych kilku wpisach, po tych y, liczbach, które teraz ja widzę, które wy też w sumie widzicie, bo kto będzie y, mocniej analizował pliki Epsteina, ten zobaczy na zasięgi właśnie taką pewną rzecz, że z jednej strony sieć, właściwie internet, internet właściwie szlak trafił od dwóch czy tam trzech tygodni po tych plikach Epsteina to sieć jest właściwie rozjebana w kosmos, nikt tego nie kontroluje, no bo, tego, bo to ma być niekontrolowane i dobrze, i bardzo dobrze, że, że zasięgi w sieci, że pewnym teoretykom spiskowym idą do przodu zasięgi w sieci, to jest bardzo dobre, nie?
Ale no, pojawiła się tak jakby ta, ta, ta nowa. Czy faktycznie tak jest? Czyli, czyli że korporacje farmaceutyczne dostały jakby przyzwolenie, żeby teraz opinii publicznej bredzić kolejne kłamstwa, że mam, mamy nowy lek na, na, na raka nowotworu. No będziemy was z nowotworów leczyć, nie? Z nowotworów. No ale tylko po to, żeby, żebyście się właśnie Epsteinem nie, nie zainteresowali realnym kultem szatana wśród tak zwanych elit, czyli prezydentów, premierów i ministrów, czyli de facto realna masoneria. Na dzisiaj to jest tyle, czyli do usłyszenia, jak to się mówi, w następnym nagraniu.